Witaj w aplikacji Sovo. Przedmioty możesz utworzyć na dwa sposoby. Pierwszy to dodanie go w ekranie Home. Należy przesunąć przewijaną listę z utworzonymi wcześniej przedmiotami w lewo i na końcu wybrać ikonę z plusem. Można to również zrobić, wybierając sekcję Przedmioty z dolnego paska nawigacji aplikacji. Aby dodać nowy przedmiot, kliknij w ikonę plusa w prawym dolnym rogu ekranu. Możesz dodać swój przedmiot ręcznie bądź zaimportować go za pomocą kodu. Aby utworzyć nowy przedmiot, kliknij Dodaj ręcznie, wpisz jego nazwę, na przykład historia, oraz opcjonalnie wybierz kolor. Właśnie utworzyłeś nowy przedmiot. W celu dodania tematu kliknij w ikonę plus w prawym dolnym rogu. Dostępne są trzy opcje utworzenia tematu. Dodaj ręcznie, skanuj, generuj z A I. Wybierz trzeci sposób. W puste pole wpisz, czego chcesz się nauczyć związanego z utworzonym przedmiotem. Dla przykładu będzie to średniowiecze. Jak widać, za pomocą A I dodaliśmy dziesięć tematów związanych ze średniowieczem. Następnie dodamy jeden temat ręcznie. Kliknij w plusa w prawym dolnym rogu i dodaj ręcznie. Nazwijmy go Bitwa pod Grunwaldem. Przechodzimy do konkretnego tematu. Wybierzmy ostatnio utworzony. Widać, że temat jest pusty. Można w nim wygenerować notatki, artykuły, fiszki oraz quiz. Teraz przechodzimy do generowania. Wybieramy notatki z górnej listy, następnie plusa w prawym dolnym rogu i klikamy Wygeneruj notatki A I. Wyświetli się okno z informacją o kosztach wygenerowania notatki. Klikamy Generuj z A I. Notatki zostały utworzone. W kolejnym kroku dodamy artykuł do naszego tematu. Wybieramy artykuł z górnej poziomej listy, a następnie z prawego dolnego rogu Dodaj artykuły wiki. Z dostępnych artykułów zaznaczamy te, które nas interesują i następnie klikamy Dodaj. Analogicznie, aby utworzyć fiszki, wybieramy je z górnego paska, następnie plus i Wygeneruj fiszki A I, a następnie Generuj z A I. Fiszki zostały dodane. Przechodzimy do interaktywnej pomocy, jaką jest quiz. Tak jak poprzednio klikamy plusa w prawym dolnym rogu, a następnie Wygeneruj quiz A I oraz przycisk na dole ekranu. Quiz został wygenerowany. To wszystko, jeśli chodzi o temat dodawania przedmiotu oraz generowania materiałów dla pojedynczego tematu. Przyjemnej nauki.